Przyjęcie towaru do przewozu. W kontekście umowy o przewóz przyjęcie towaru jest bardzo istotnym punktem. Przewoźnik otrzymuje wówczas ładunek, który powinien zostać dostarczony do odbiorcy w takim samym stanie, w jakim przekazano go do transportu. Dlatego też należy poświęcić mu odpowiednio dużo uwagi. Ma to na celu zapewnienie, że umowa o przewóz zostanie wykonana prawidłowo. Jest to bowiem ostatni moment, by ustalić dodatkowe informacje dotyczące transportu czy omówić zastrzeżenia do stanu towaru. Dzięki temu może to także znacznie ułatwić postępowanie w sytuacji, kiedy którakolwiek ze stron zmuszona byłaby dochodzić swoich praw. Podstawową kwestią jest sprawdzenie towaru i przygotowanie na tej podstawie listu przewozowego. W rzeczonym dokumencie powinno się zawrzeć wszelkie informacje istotne dla całej operacji, a sam list powinien towarzyszyć transportowi i zostać wydany odbiorcy przy rozładunku. O czym powinien pamiętać przewoźnik przy załadunku? W poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie swoją uwagę powinniśmy skierować w stronę artykułu ósmego konwencji C M R, który w ustępie pierwszym mówi: przy przejęciu towaru przewoźnik jest obowiązany sprawdzić a. Dokładność danych listu przewozowego dotyczących ilości sztuk, jak również ich cech i numerów, b. Widoczny stan towaru i jego opakowania. Przede wszystkim należy zweryfikować ilość towaru, jaka została załadowana oraz, jeśli zostały określone, ich numery identyfikujące. Chodzi tu chociażby o numery W I N w przypadku transportu pojazdów. Dane te należałoby zawrzeć w liście przewozowym lub zweryfikować ich poprawność, jeśli list zostałby przygotowany przed załadunkiem. Poza tym przewoźnik powinien zwrócić uwagę na stan, w jakim otrzymuje towar do przewozu. Dokładne sprawdzenie pozwoli na uniknięcie odpowiedzialności za między innymi uszkodzenia towaru, jakie powstały przed rozpoczęciem przewozu, czy szkody, jakie mogłyby powstać ze względu na nieprawidłowe opakowanie towaru podczas transportu. Konwencja w artykule dziesiątym porusza kwestię opakowania, ustanawiając nadawcę odpowiedzialnym za jego stan. W sytuacji, w której jego wadliwość spowodowałaby częściowe zniszczenie ładunku w trakcie przewozu, nie będzie on mógł żądać odszkodowania ze strony przewoźnika. Gdyby ponadto wpłynęła na szkodę po stronie przewoźnika, nadawca będzie zobowiązany do jej zrekompensowania. Z tego też powodu w liście przewozowym wyraźnie zapisuje się zastrzeżenia dotyczące jego kondycji, ponieważ w przypadku braku odpowiedniej adnotacji w C M R C powstanie podstawa do uznania, że przewoźnik wiedział o potencjalnej wadzie opakowania, ale nie wniósł zastrzeżenia w tym zakresie.
A załóżmy sytuację, w której do przewozu przyjęte zostają telewizory opakowane pojedynczo w kartony, które zostają załadowane na pojazd i ustawione w słupki. Przewoźnik w trakcie sprawdzania stanu towaru zauważył, że jedno z kartonowych opakowań znajdujących się u podstawy słupka posiada załamaną krawędź pomiędzy dwoma narożnikami, co w konsekwencji może spowodować osunięcie całej kolumny kartonów i uszkodzenie znajdującego się wewnątrz sprzętu. W przypadku, w którym wpisze te informacje do listu przewozowego, a towar zostanie wydany do transportu, odpowiedzialność za powstałą przez naruszenie opakowania szkodę poniesie nadawca, zaś w przypadku, gdy nie dokona takiej adnotacji i podejmie się przewozu, powstanie uzasadniona podstawa do przeniesienia winy na przewoźnika. Druki listów przewozowych C M R, które są powszechnie stosowane, posiadają przeznaczone do tego celu pole, w którym powinny znaleźć się uwagi zgłaszane przez przewoźnika. Zwykle jest ono dodatkowo obwiedzione pogrubioną linią tak, by nie zapomnieć o zapisywaniu zastrzeżeń. Samo wprowadzenie ich do listu przewozowego nie oznacza jednak zniesienia odpowiedzialności za ładunek. Muszą one również zostać potwierdzone przez nadawcę, zatem ewentualne uwagi powinny zostać wpisane we wszystkie egzemplarze listu przewozowego, które przy przyjęciu towaru podpisywane jest zarówno przez nadawcę, jak i przewoźnika. W innym przypadku, na przykład przez zapisanie uwag wyłącznie na egzemplarzu dla przewoźnika i odbiorcy, nie będzie to wiążące. W związku z tym wszystkie zgłaszane zastrzeżenia powinny zostać zaakceptowane przez nadawcę. Zdarzyć się może sytuacja, w której nadawca z różnych przyczyn odmówi potwierdzenia uwag wpisanych do listu przewozowego. W takiej sytuacji najbezpieczniejszym rozwiązaniem będzie odmowa przyjęcia ładunku do transportu. Możliwe jest jednak, że kierowca przy załadunku nie ma możliwości sprawdzenia ilości oraz stanu towaru. Dzieje się tak w przypadku między innymi transportu zabezpieczonych celnie kontenerów, które zostały zaplombowane, a ich otwarcie wiązałoby się z zerwaniem zabezpieczenia. Nie jest to oczywiście równoznaczne z tym, że przewoźnik zmuszony jest założyć, że przyjmowany do transportu ładunek jest w stanie idealnym, a on poniesie całkowitą odpowiedzialność za ewentualne szkody. Wówczas w liście przewozowym powinien zostać zawarty zapis, że okoliczności przyjęcia towaru uniemożliwiały jego dokładną weryfikację przed rozpoczęciem transportu drogowego. W przeciwnym wypadku na przewoźniku spoczywać będzie duże ryzyko związane ze zniszczeniem podejmowanego ładunku. Zgodnie z konwencją sprawdzeniu podlega wyłącznie widoczny stan towaru i jego opakowania. Istnieje jednak zapis, na podstawie którego nadawca może żądać sprawdzenia zawartości przesyłek. W przeciwnym razie przewoźnik nie ma obowiązku wnikliwego sprawdzania, czy towar wewnątrz opakowania został prawidłowo zabezpieczony i nie jest z tego tytułu narażony na uszkodzenie w czasie transportu. Podobnie wygląda to w przypadku zadeklarowanej w liście przewozowym wagi ładunku. Przewoźnik musi zweryfikować prawidłowość Podanej w dokumencie wartości dopiero na żądanie nadawcy. Wobec tego, przyjmując towar do przewozu, kiedy nie orzeczono o konieczności dodatkowego sprawdzenia, zakłada się, że stan faktyczny zgadza się z informacją podaną w liście przewozowym. Należy jednak zaznaczyć, że kiedy w wyniku kontroli drogowej okaże się, że doszło na przykład do przeładowania, na przewoźnika może zostać nałożona kara, którą sam będzie musiał zapłacić, a dopiero potem ubiegać się o zadośćuczynienie ze strony nadawcy. Dla właściwego przebiegu transportu duże znaczenie mogą mieć także niezbędne formalności z nim związane. Zadbać o nie musi nadawca, który ma za zadanie poinstruować przewoźnika, o czym powinien wiedzieć przy ich załatwianiu. Zwykle te najważniejsze informacje zapisywane są w liście przewozowym, jednak one również nie muszą zostać zweryfikowane przez przewoźnika. Potencjalne nieścisłości w tym zakresie leżeć będą po stronie nadawcy, który powinien wyposażyć przewoźnika, a także we wszelkie dokumenty, jakie mogłyby być potrzebne. Przewoźnik przed rozpoczęciem transportu powinien za to zweryfikować, czy otrzymał wszelkie dokumenty, jakie wpisano w liście przewozowym, ponieważ odpowiadać będzie za ich ewentualną utratę. Z drugiej jednak strony, jeśli przewoźnik nie otrzymałby na przykład faktury, która jest potrzebna do odprawy celnej i tej faktury nie wpisano by do listu przewozowego, to wina leżeć będzie po stronie nadawcy. Na podstawie konwencji C M R przyjmuje się, że wraz z rozpoczęciem transportu zostały określone wszystkie warunki dotyczące umowy przewozu. Strony umowy powinny zapisać się w liście przewozowym, gdzie wyszczególnia się między innymi miejsce przeznaczenia ładunku, informacje o ładunku i jego stanie, czy rozmaite instrukcje dotyczące przewozu. Z tego powodu przy przyjmowaniu towaru do transportu powinno się dokładnie zweryfikować treść listu przewozowego i wprowadzić do niego ewentualne poprawki czy dodatkowe informacje, których zabrakłoby wcześniej. Literalnie kierowca jako reprezentant przewoźnika nie ma obowiązku weryfikacji wszystkich elementów, jednak pomimo zapisów konwencji warto jest sprawdzić nieco więcej rzeczy niż tylko te, do których zmuszają przepisy. Możliwe, że dzięki temu uniknie się niespodziewanych utrudnień czy nieprzyjemności.